Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z albumem dziecięcym wykonanym według tutoriali Klaudii Wójciak. Tym razem jest to wersja dla dziewczynki. Mogliście już zobaczyć wersję dla chłopca, tutaj z datą, cały czas nieodebrany, wiecie, COVID przeszkadza. Tutaj na tym też będzie data, ale jeszcze nie wiem dla kogo będzie, więc nie ma daty. Tutaj grzbiet jest biały, z tyłu tylko logo, bardzo prosty. Całość jest wykonana z kolekcji Craft'o'Clock Sleep and Dream. Tutaj mamy kieszonkę z metryczką, to jest taka z kart do kolekcji. I dwie maty na zdjęcia. Miejsce na zdjęcie 9 na 13 i 10 na 15. Tutaj po prawej stronie już nie robiłam ramek, ale tylko po prostu będzie wklejone zdjęcie. I może być albo zdjęcie 10 na 15, albo 9 na 13, albo można pokombinować z mniejszymi, żeby tutaj nie zasłaniać tej chmurki. Sama struktura albumu jest bardzo prosta. Tutaj są takie klapki i na końcu tych klapek, jakby takiej sekcji, jest klapka z kieszonką. Tutaj mamy taga po prostu. Tutaj mamy drugą sekcję i trzecią i czwartą, to już ostatnia. I na końcu mamy kartę też z kolekcji wyciętą, a wodospad na 12 zdjęć, 12 miesięcy życia dziecka. Ten patent jest taki fantastyczny, bardzo mi się podoba. Tym razem wyszło mi na 12 zdjęć, a nie na 14. To już jest ostatnia, nie ma nic pod spodem. Jeszcze Wam pokażę od góry. Tutaj jakby w górnych kieszonkach są maty na zdjęcia, tym razem 10 na 15. Cały album jest na 9 na 13. Tutaj u góry są poziomy 10 na 15. Takich mat jest 8, czyli zmieści się 16 zdjęć. Tutaj widzicie fragment mojego kota. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie tego filmiku. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.